Cześć kurczaki! Jesteśmy w drugim filmie odnośnie tego, jak łączyć ze sobą dwa elementy szydełkowe, w tym wypadku kwadraty. Na poprzednim filmie pokazywałam Wam łączenie niewidoczne szydełkiem. Teraz pokażę Wam łączenie niewidoczne, ale igłą. I jeżeli Wam te kwadraty się podobają i chcecie wiedzieć, jak je zrobić, na to jest osobny filmik, będzie zalinkowany tutaj albo w podpisie. Ja będę korzystać z kontrastującej włóczki po to, żebyście widzieli, co robię. I tak jak w wypadku tej techniki, tutaj pracujemy na lewej stronie kwadratów. I ponownie, jeżeli nie widzieliście tamtego filmiku, to tutaj szybkie przypomnienie. Każdy słupek składa się z trzech oczek. Na prawej stronie mamy oczko przednie, oczko tylnie i to, na którym będziemy dzisiaj pracować, trzecie oczko, schowane tutaj z tyłu. I to oczko nas interesuje. Przechodzimy do samego rogu i znajdujemy pierwsze miejsce, w którym chcemy szyć. Czyli ja tutaj mam akurat oczko łańcuszka i mnie to na razie nie interesuje. Interesuje mnie pierwszy słupek, a dokładnie jego schowane oczko tutaj z tyłu. I w drugim kwadracie szukam tego samego miejsca. Czyli tu mam oczko łańcuszka i ono mnie nie interesuje. Obok mam pierwszy słupek i on mnie interesuje. I wbijam się w to samo miejsce, przeciągam igłę i dla pewności robię sobie takie dwa luźne węzełki. Na tyle luźne, żebym mogła potem je w miarę prosto rozwiązać, ale na tyle mocne, żeby mi się tutaj wszystko nie rozjeżdżało. I to szycie jest bardzo proste. Zawsze łapię za to trzecie oczko schowane od prawej i po tej samej stronie na drugim kwadracie lewej. I przeciągam. I powtarzam. Prawa, lewa. Przeciągam. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Jak widzicie, jak nie ściągam tego mocno, to nawet widać, że to się nam po takim skosie robi, ale warto ściągnąć troszkę mocniej.
I oczywiście Wy możecie korzystać z włóczki w tym samym kolorze lub bardzo zbliżonej. Niektórzy w ogóle zszywają elementy włóczkowe zwykłą nitką albo taką nitką do jeansu. Zróbcie tak, jak Wam to odpowiada. Ale takie szycie jest bardzo proste. I jak zaraz zobaczycie, jak obrócimy na drugą stronę, to również jest niewidoczne. Zrobię jeszcze trzeci filmik na widoczne łączenie elementów szydełkowych. Ale tak jak wspomniałam, ten jest drugim z trzech. Wszystko będzie zalinkowane. Warto też ogólnie subskrybować kanał, bo bardzo często tworzę filmy na podstawie Waszych propozycji. Więc jeżeli macie jakieś propozycje szydełkowe, czy ogólnie filmowo-dziewiarskie, na co nakręcić, czy to będą porady, czy wzory, to napiszcie mi w komentarzu. I oczywiście, jeżeli zasubskrybujecie kanał, to nie przegapicie kolejnych filmów i wierzę, że razem możemy rozwijać naszą dziewiarską pasję. A do tego, jak widzicie, tak jak w przypadku tamtego sposobu, ten jest na tyle prosty, że praktycznie można rozmawiać, tak jak ja rozmawiam teraz z Wami, i jednocześnie po prostu tworzyć. I kiedy dojdziemy tutaj do końca, czyli o tutaj, to tu, gdzie jest mój kot, normalnie byłoby kolejne kwadraty i wtedy przechodzimy płynnie do następnych i dziergamy dalej.